Mój syn odcina mnie ze swojego życia podczas rozwodu z moim niewiernym mężem, ponieważ kochanki przedstawiały mu swoje koleżanki, ale teraz jest zdesperowany, by się ze mną pogodzić po tym, jak zobaczył mężczyznę, którego poślubiłam. Ja, mająca 55 lat, mam albo miałam syna w wieku 32 lat, który skontaktował się ze mną niedawno po ponad 10 latach bez rozmów. Nie, nie powinnam używać słowa zerowy kontakt, bo tak naprawdę nigdy mi nie powiedział, że nie chce, żebym się z nim kontaktowała, po prostu stopniowo zaczął się ode mnie oddalać i odciął mnie ze swojego życia. Stało się tak dlatego, że był skrajnie przeciwny mojemu rozwodowi z jego ojcem. Z tego jedynego powodu mój syn całkowicie przestał się ze mną kontaktować. Odezwał się do mnie kilka dni temu na Facebooku i powiedział, że chciałby ponownie nawiązać ze mną kontakt. Problem polega na tym, że naprawdę nie sądzę, aby był to dobry pomysł. Z wypowiedzi mojego syna bardzo łatwo mogłam wywnioskować, że chce mieć ze mną relację tylko dlatego, że dobrze zarabiam i jestem zamężna z mężczyzną, który zarabia jeszcze więcej. Mój mąż jest w branży restauracyjnej i w rzeczywistości jest właścicielem kilku lokali. Ja również poradziłam sobie dobrze po rozwodzie, w ciągu 10 lat zbudowałam dla siebie dobre życie i poślubiłam prawdziwego mężczyznę. Mam też dobre relacje z jego dziećmi i często jeździmy razem na wakacje. Myślę, że mój syn mógł znaleźć te zdjęcia na moim profilu i nagle zdał sobie sprawę, że nie powinien był mnie odrzucać. Wiem to, ponieważ dosłownie po pierwszych wiadomościach zaczął mówić o tym, jak jeżdżę na świetne wakacje z moją rodziną i jak bardzo chciałby, żebym zabrała jego i jego rodzinę również. Zaczął też mówić o tym, jak jego dzieci umierają z pragnienia, by pojechać na jakieś porządne wakacje, więc byłoby wspaniale, gdybyśmy mogli pojechać razem na następne, co rzekomo miałoby nam pomóc zbliżyć się do siebie i odbudować naszą relację. Żeby było jasne, nigdy nie zostałam zaproszona na ślub mojego syna i nie wiedziałam nawet, z kim się spotyka. Powiedział, że ma dzieci, co było kolejną rzeczą, o której nie miałam pojęcia. Trzymano mnie w ciemności na temat tego, co działo się w życiu mojego syna, więc nie wydaje mi się w porządku, że wrócił i prosi mnie o wydawanie pieniędzy na niego i jego rodzinę. Nie potrafię wam opisać, jak bardzo byłam zła, samo zobaczenie jego wiadomości sprawiło, że wróciły te stare uczucia. Byłam skrajnie zraniona i rozczarowana moim synem, choć tak naprawdę nigdy o tym nie mówiłam. W chwili, gdy mój syn zaczął zachowywać się tak, jakby wszystko było w porządku, poczułam napływ gniewu i smutku. Powiedziałam mu, że nie może przyjść i udawać, że ostatnie 10 lat nie minęło, a ja mam mu tak po prostu dawać pieniądze. Powiedziałam mu również, że nie słyszałam o nim od ponad 10 lat, więc był mi równie obcy jak nieznajomy. Jeśli chodzi o komentarz dotyczący mojego bogactwa i dobrego życia, poinformowałam mojego syna o czymś, co już dawno zrozumiałam, ale ponieważ nie miałam z nim kontaktu, nigdy nie mogłam mu tego powiedzieć, jest całkowicie wydziedziczony i nie dostanie ode mnie niczego. Również od mojego męża niczego nie otrzyma, bo mu się to nie należy.
Ale czuję, jak on już liczy te pieniądze z całym swoim prawem do tego, byśmy opłacili wakacje jego rodziny. Po powiedzeniu tych rzeczy przestałam odpowiadać na wiadomości mojego syna. Miałam małe załamanie, ale mój mąż mnie uspokoił. Moje pasjerbi również przyszły dzień później, żeby spróbować mnie rozweselić, bo czułam się bardzo źle. Dziś byli skrajnie wściekli na mojego syna, gdy usłyszeli, że napisał do mnie i zaczął mówić o pieniądzach. Wszyscy uważają, że mój syn idzie po pieniądze, skoro bezwstydnie poruszył ten temat już po kilku minutach. Może mój syn powiedział to jako żart, ale nie było to ani trochę w dobrym guście. Naprawdę chciałam po prostu iść z tym dalej, ale mój syn wciąż wysyła mi wiadomości, błagając mnie o spotkanie. Nie powiedział nic o przeszłości, ale przeprosił za brak kontaktu. Prosi mnie tylko, żebym go nie wydziedziczała. Powiedział nawet, że mnie kocha. Umierałam, by to od niego usłyszeć, ale w jakiś sposób jest już za późno, bym cokolwiek poczuła. Po prostu przypomniało mi to wszystkie te lata, w których płakałam za moim synem, a on mnie bezczelnie ignorował i żył swoim życiem. Wiem, że to mój syn i że powinnam być bardziej wyrozumiała, ale po prostu nie potrafię przejść ponad tym, co zrobił. Czasami czuję, że powinnam dać mu jakąś sumę pieniędzy i powiedzieć, żeby nigdy więcej się ze mną nie kontaktował, ale potem myślę o tym, jak nie zasługuje na moje pieniądze, skoro nie zrobił nawet najmniejszego wysiłku, by utrzymać ze mną kontakt. Edycja 1. Może podam wam trochę kontekstu dotyczącego mojego rozwodu, abyście zrozumieli, dlaczego czuję się tak zdruzgotana przez mojego syna. Mój były mąż i ja rozwiedliśmy się po tym, jak mój syn ukończył uniwersytet. Byłam zamężna z moim byłym od 20 roku życia i zaszłam w ciążę bardzo wcześnie w małżeństwie. Skończyłam studia, ale nigdy nie podjęłam pracy, ponieważ on chciał, żebym była gospodynią domową. Zrezygnowałam z moich marzeń dla niego, a on odpłacił mi za to mnóstwem zdrad. Odkryłam jego liczne romanse, kiedy jedna z jego młodych kochanek pojawiła się w domu w psychotycznym kryzysie, ponieważ chciała, żeby mnie zostawił i był całkowicie z nią. Pokazała mi również twarde dowody na zdradę mojego byłego. Skonfrontowałam mojego byłego, a zamiast żalu czy skruchy po prostu powiedział, żebym przestała się tym przejmować. Uważał, że miał prawo mnie zdradzać, bo nie mógł się wyszaleć, gdy był młody. Powiedział też, że uważa mnie za starą i nudną, więc to było sprawiedliwe, że miał kilka przygód, żeby utrzymać się w szczęściu. Tak, niedługo później złożyłam pozew o rozwód. Na domiar złego mój syn nie widział absolutnie żadnego problemu w zachowaniu swojego ojca. Mój syn całkowicie poparł logikę swojego taty i powiedział mi także, że robię wielką dramę o nic. Później dowiedziałam się, że czasami mój były zapraszał mojego syna na spotkania, kiedy był ze swoimi małymi suczkami od romansów, które miały koleżanki dla mojego syna, więc mój syn wiedział o wszystkim przez cały ten czas. Zamiast mi to powiedzieć, milczał i cieszył się wychodzeniem z moim byłym i jego partnerkami. Kiedy w końcu złożyłam pozew o rozwód, mój były i mój syn byli mną skrajnie niezadowoleni.
Chcieli, żebym została w małżeństwie i najprawdopodobniej dalej była służącą, podczas gdy mój były wychodził i dobrze się bawił. Ale na szczęście miałam więcej godności, niż żeby zostać w małżeństwie, w którym mnie nie szanowano ani nie doceniano. Rozwiodłam się z moim byłym mimo jego sprzeciwu i zaczęłam pracować. Mój syn był na mnie skrajnie wściekły, a ja byłam nim również rozczarowana. Mimo to myślałam, że nasza relacja przetrwa. Cóż, tak się nie stało. Powoli, z czasem, mój syn przestał ze mną rozmawiać i odwoływał każdy plan, jaki robiłam, żeby się spotkać. Mój syn przestał spędzać ze mną czas i zamiast tego spędzał go ze swoim ojcem. Dosłownie odciął mnie ze swojego życia i odsunął, ponieważ nie byłam już użyteczna. I nie lubię wciągać dzieci w problemy małżeńskie, ale mój syn poparł zdrady i odsunął mnie na bok. Dlatego tak trudno jest mi nawiązać z nim ponowny kontakt, jeszcze bardziej, gdy robi to tylko dlatego, że wyczuł pieniądze i myśli, że ma do nich w jakiś sposób prawo. Edycja 2. Tylko zrobię tu dla Was szybką aktualizację. Nie wydaje mi się, aby ktokolwiek myślał, że karałam mojego syna za wybranie swojego ojca. Nie wiem nawet, co mielibyście na myśli, używając słowa wybrać. Mój były jest ojcem mojego syna i nic tego nie mogło zmienić. Nie było żadnego wyboru jakiegokolwiek rodzaju. Powiedzmy to tak, jak jest. Mój syn zgodził się z wymówką mojego byłego dotyczącą tego, że jego zdrada to nic wielkiego i dlatego, że czerpał z tego jakieś korzyści. Mój syn wiedział, jak bardzo zraniły mnie jego ojciec i jego przygoda, ale mimo to zdecydował się poprzeć złe czyny mojego byłego, ponieważ niektóre z jego kochanek miały koleżanki tylko trochę starsze od niego. Poza tym ja nie miałam żadnej zastępczej rodziny ani niczego podobnego. Znalazłam kogoś, kogo pokochałam i to absolutny przypadek, że jego dzieci również mnie lubią. Nikt nie dał mi gotowej nowej rodziny, musiałam na to zapracować. Mój syn miał wiele okazji, by spróbować naprawić naszą relację. Przyjęłabym go z otwartymi ramionami. Ale minęła prawie cała dekada od czasu, kiedy ostatnio rozmawialiśmy, nie mówiąc już o spotkaniu. On się ożenił, zbudował swoje życie i żył dalej, a beze mnie. Mógł się ze mną skontaktować, ale tego nie zrobił. W rzeczywistości próbowałam kontaktować się z nim w przeszłości, ale nigdy nie otrzymałam odpowiedzi. Mój numer telefonu był zablokowany i nigdy nie odpowiedział na żadną wiadomość w mediach społecznościowych. Ja również jestem istotą ludzką, po prostu nie mogłam dłużej znosić tych odrzuceń. Proszę, przestańcie mówić mi, że powinnam była próbować ponownie nawiązać kontakt z nim w przeszłości. Przysięgam wam, że próbowałam. Ile więcej mieliście nadzieję, że zrobię? Aktualizacja 1. Cześć, jestem tutaj z właściwą aktualizacją, a nie tylko edycjami. Zanim w ogóle zacznę, muszę przeprosić za to, że stałam się nieco defensywna i emocjonalna w mojej edycji. Czytałam niektóre z waszych najgorszych komentarzy i poczułam się bardzo źle.
Wiem, że w wielu takich publikacjach często krytykuje się rodziców za to, że nie robią wystarczająco dużo dla swoich dzieci. Ja dosłownie zrobiłam wszystko, co możliwe, aby utrzymać relację z moim synem. Odłożyłam na bok moją dumę i moją godność, aby skontaktować się z nim. Może i był moim synem, ale nie możecie ignorować faktu, że był w pełni dorosłym człowiekiem, kiedy nastąpił mój rozwód. Ukończył uniwersytet i w rzeczywistości gdzieś pracował. Nie mówimy tu o nieletnim. Pomimo tego, co mówił i co zrobił, zawsze kochałam mojego syna. Nadal go kocham. Ale walczyłam, aby znaleźć z nim jakąkolwiek więź i dostawałam tylko odmowy. Będę szczera, fakt, że wrócił tylko po pieniądze, naprawdę źle na mnie wpłynął. Nie jestem bankomatem. Jestem istotą ludzką. Poza tym nie widzę, jak mój syn ma prawo do moich pieniędzy i do pieniędzy mojego męża. Poznałam mojego męża długo po tym, jak mój syn zerwał ze mną więzi. Zaczęłam pracować w dobrej pracy po poznaniu mojego męża. Mój syn nie był częścią tego życia, ponieważ nie chciał mieć ze mną nic wspólnego. A mówiąc o tym, po tym jak mój syn wrócił, otrzymałam także kilka naprawdę nieprzyjemnych wiadomości od mojego byłego. Ten człowiek miał czelność powiedzieć mi, że zachowuje się jak wielka wiedźma i łamie serce mojego syna. Wygłosił też tyradę o tym, jak zawsze byłam egoistyczną kobietą, przez co nikt nie chciał być w moim życiu. Mój były uważa, że powinnam była być wdzięczna, że mogłam żyć jak służąca, bez godności i bez poczucia własnej wartości. Nawet nie wiem, co kiedykolwiek w tym człowieku widziałam. Ten człowiek bardzo się zmienił od czasu, gdy wyszłam za mąż, ponieważ pierwsze lata były dobre, ale teraz jest w zasadzie jednym z najgorszych ludzi, jakich znam. Nic dziwnego, że żadna z jego przygód ani związków nie trwała długo tak szybko, jak kończył swój romans, ukazywał swoje prawdziwe ja, bo zawsze oczekiwał, że będą mu świadczyć usługi żony, ale sam nie da nic w zamian. Kiedy jesteś kochanką i musisz martwić się tylko o zabawne rzeczy w łóżku, to jest łatwe. Kiedy musisz być jego służącą 24 godziny na dobę i prawdopodobnie jeszcze cię zdradzi, już nie śmiejesz się tak bardzo. Byłam przez jakiś czas w kontakcie z jego siostrą, więc wiedziałam, co działo się w życiu mojego byłego. Jego siostra i ja zaczęłyśmy się od siebie oddalać, więc nie wiem dokładnie, co teraz robi mój były, ale znając go, prawdopodobnie to nic dobrego. Jednakże jeśli ma wystarczająco dużo czasu, żeby mnie nękać i obrzucać wyzwiskami, to mam bardzo mało cierpliwości i czasu na niego. Dzisiaj powiedziałam mu, żeby trzymał się ode mnie z daleka, bo inaczej zgłoszę go za nękanie. Zadziałało bardzo dobrze, bo jak dotąd nie otrzymałam żadnej wiadomości. Został także zablokowany. Mój syn natomiast próbuje kontaktować się poprzez media społecznościowe. Ironiczne, jak role się odwróciły. Nie mam już nic więcej do powiedzenia mojemu synowi, przykro mi, że wybrał mizernego ojca i że nie może opłacić swoich wymarzonych wakacji, ale dnia, w którym odciął mnie ze swojego życia, odciął się także od mojego konta bankowego. Nie możesz mieć wszystkiego w życiu. Aktualizacja 2.
Dziś miałam spotkanie z moim synem, ale nie dlatego, że tego chciałam. Tak, dobrze przeczytałeś. Moim planem było nic więcej nie robić, bo jasno przedstawiłam swoje stanowisko, że nie dostanie ode mnie żadnych pieniędzy i choć niczego innego też. Myślę, że to właśnie pieniądze najbardziej go obchodziły, co zostało potwierdzone podczas tego niespodziewanego spotkania. Spotkanie odbyło się w kawiarni, do której zwykle chodzę pracować, kiedy nie chcę być w biurze. Zasadniczo siedzę tam z kawą i mogę pracować kilka godzin bez przerw nad czymś ważnym. Aż do wczoraj, kiedy mój syn mnie tam znalazł. W rzeczywistości przyszedł szukać mnie w mojej pracy, którą jakoś dowiedział się, gdzie się znajduję i ktoś musiał mu powiedzieć, że może mnie tam spotkać. Nie zamierzałam robić sceny w moim wyjątkowym miejscu, moim miejscu na świecie, więc pozwoliłam mu usiąść i w końcu powiedzieć, co miał do powiedzenia. Rozmawialiśmy chwilę o drobnych rzeczach i dowiedziałam się więcej o jego życiu. Mówił z entuzjazmem o swojej żonie i swoich dzieciach. Zanim zaczniecie myśleć, że było to piękne spotkanie i że może istnieje dla nas jakaś szansa, pozwólcie mi powiedzieć, że to niemożliwe. Wyszłam ze spotkania całkowicie rozczarowana. Gdy tylko poruszyłam temat zdrady, mój syn powiedział głośno: och, daj spokój mamo, znowu to samo. Już minęły lata, nie możesz w końcu przepracować tej głupiej rzeczy? Ile razy mam ci mówić, że to nie było nic wielkiego? Musisz to w końcu zostawić za sobą. Kropka. Po chwili bardzo się zdenerwowałam i powiedziałam, że musi przestać umniejszać tę sytuację, bo to był powód, dla którego nie rozmawialiśmy ponad 10 lat. Mój syn znowu wyglądał na rozgniewanego i powiedział, że nie ma o czym dyskutować. Powiedział, że ja poszłam dalej z nowym mężczyzną i mam swoje bajkowe życie, więc muszę przestać trzymać się przeszłości i po prostu skoncentrować się na budowaniu relacji z nim teraz. Zapytałam, jak niby miałabym to zrobić. Powiedział, że powinnam zacząć od zabrania jego rodziny na rejs, tak jak zabrałam mojego męża i moich pasierbów. Ogromnie się na niego zdenerwowałam i powiedziałam, że nie ma mowy, żebym kiedykolwiek wydała na niego choćby grosz. Powiedziałam mu, że wyrósł na strasznie chciwego i samolubnego mężczyznę i że nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Powiedziałam mu też, że mój adwokat dopilnował, aby nie dostał ani jednego grosza z mojego spadku i że może przestać próbować się ze mną kontaktować czy mnie śledzić, bo nic, co zrobi lub powie, nie wystarczy, by zmienić moje zdanie. Mój syn wyglądał na bardzo wściekłego i zaczął znowu się ze mną sprzeczać, ale po prostu wstałam i zaczęłam wychodzić. On pobiegł za mną, ale potem się cofnął i powiedział, że mu przykro i że naprawdę postara się być teraz lepszy. Powiedziałam mu, że mnie nie interesuje, jaki będzie od teraz, interesuje mnie, jaki był do tej pory. Poszedł za mną aż do drzwi mojej pracy, ale powiedziałam ochroniarzowi, że on nie idzie ze mną i że nie ma pozwolenia na wejście ani teraz, ani nigdy.
Więc ochroniarz go zatrzymał, a on został, kłócąc się z nim, mówiąc, że jestem jego matką i że rozmawia ze mną, ale ochroniarz powiedział, że wykonuje polecenia i to wszystko. Nie wiem, jak długo jeszcze tam stał i dyskutował, ale ja weszłam do mojego biura i to było na tyle. Aktualizacja 3. Cześć, to mała, niespodziewana aktualizacja. Wczoraj właściwie spotkałam się z żoną mojego syna, Trilą. Krótko po moim spotkaniu z synem otrzymałam od Tryli wiadomość, w której błagała mnie o spotkanie. Wydawała się zdesperowana, by ze mną porozmawiać, choć ja nie wiedziałam, co miałabym jej powiedzieć. Nie chciałam z nią rozmawiać, nawet jej nie znałam ani nie wiedziałam, jaka jest. Bałam się, że okaże się taka jak mój syn i dałam jej do zrozumienia, że nie chcę kontaktu ani z nią, ani z moim synem. Ale ona zaczęła nalegać, że nie chodzi o nic, o czym mój syn chciał ze mną rozmawiać. To przynajmniej wzbudziło moją ciekawość. Po spotkaniu z Trilą stało się jasne, że nie przyszła mówić w imieniu swojego męża. Tryle powiedziała mi, że ponieważ mój syn był zdruzgotany po naszym ostatnim spotkaniu, zaczął czytać niektóre wiadomości z mojej rozmowy z nim. Chciała wiedzieć, co było tak złe, że matka jej męża nie chce się z nim tam kontaktować. Przeczytała wszystko albo przynajmniej prawie wszystko, ale mogła mieć podsumowanie kilku złych rzeczy, które mój syn zrobił na przestrzeni lat. Była naprawdę zaniepokojona jego dobrostanem psychicznym, dlatego przeczytała wiadomości. Z tego, co powiedziała mi Tryle, jasno wynika, że mój syn okłamywał swoją żonę co do tego, dlaczego nie ma mnie w jego życiu, choć to nie było jedyne, w czym ją okłamywał. Tryle nawet nie wiedziała, że rozwiodłam się z moim byłym po tym, jak mój syn ukończył uniwersytet. Powiedziano jej, że rozwiedliśmy się, gdy mój syn miał 15 lat i że byłam na niego zła, bo odmówił przestania odwiedzania swojego ojca, jak mu kazałam. Powiedział swojej żonie, że nie spodobało mi się, że nie odciął mojego byłego ze swojego życia. Tryle również nie wiedziała nic o części dotyczącej zdrady, ale po przeczytaniu wiadomości i potwierdzeniu tego ze mną była całkowicie zdruzgotana. Dzisiaj ujawniła mi, że była wrażliwa na temat zdrady i podobnych rzeczy, ponieważ jej mama zdradziła jej tatę, co zniszczyło ich rodzinę z dnia na dzień. Nie będę wchodzić tutaj w szczegóły, bo to osobiste i nie mam pozwolenia, by to tu dzielić. Tryle jasno dała do zrozumienia, że zdrada lub wspieranie zachowań zdradzających to dla niej ogromne nie nie w związku. Myślę, że dlatego mój syn ją okłamywał. Nie mogę uwierzyć, że ta potworność to moje dziecko, wyszła z mojego łona i nie wychowałam go w ten sposób, obiecuję wam. Bardzo żal mi Tryli, bo była mocno wstrząśnięta, kiedy powiedziałam jej całą prawdę. Właściwie trochę zapłakała, bo sama rozmowa o zdradzie przywróciła jej wiele traumatycznych wspomnień. Jednak między nami jest dobrze, podziękowała mi za spotkanie, bo potrzebowała potwierdzić, co się dzieje i mieć więcej szczegółów. Chciała sprawdzić, czy nie kłamię w wiadomościach, co przy ilości szczegółów i informacji, jakie jej podałam, było więcej niż wystarczające. Naprawdę jest mi jej szkoda, bo wydaje się dobrą kobietą, której trafiła się dokładna kopia mojego byłego i szkoda, że mój syn jest idiotą, kłamcą i manipulatorem.
Mógł być lepszą osobą. Poza tym ona nie wiedziała o części dotyczącej wychodzenia z koleżankami kochanek mojego byłego. Nie rozmawiałyśmy o tym w naszej rozmowie, ale kiedy poprosiła o szczegóły, musiałam to powiedzieć. Powiedziała, że poczuła się obrzydzona, że wyszła za kogoś tak odrażającego. Chciałabym powiedzieć, że na tym kończą się złe rzeczy dla Tryli, ale mój syn odziedziczył także skłonność do zdrady po moim byłym. Po naszej rozmowie zaczęła dokładniej przeszukiwać telefon mojego syna i znalazła to, co było już dość oczywiste dla wszystkich. To sprawiło, że jest mi bardzo smutno z jej powodu, bo wyobrażam sobie, przez co przechodzi. 10 lat temu byłam dokładnie w tej samej sytuacji. Podzieliłam tę historię z moim mężem i moimi pasierbami i oni również byli zszokowani. Wydaje mi się, że mój syn stał się naprawdę mrocznym typem. Boże, już nie poznaję mojego syna. Aktualizacja 4. Jestem zaskoczona, że nikt z was nie ma jeszcze dość tyrad tej staruszki i technicznie nie jestem staruszką, ale w przeciwieństwie do ludzi, którzy zwykle są na Reddicie, myślę, że wyglądam jak jedna. Widzę, że osoby z młodszych pokoleń komentowały tutaj i czytały mój post. To mnie trochę zaskoczyło. Jeśli jest tu ktoś w wieku mojego syna, chciałabym powiedzieć, nie bądźcie jak mój syn. Weźcie to od staruszki i bycie kompletnym śmieciem nie przyniesie wam nagród. Niektórzy z was mówili o karmie i tak dalej. Myślę, że karma przyszła po mojego syna niedawno. Nie aktualizowałam przez ostatnie miesiące, bo ten post naprawdę wypadł mi z głowy. To moja pasierbica przypomniała mi, że mam post na Reddicie o tej sytuacji. Obie świetnie się bawiłyśmy, przeglądając komentarze i porządnie się uśmiałyśmy. To ona zachęciła mnie do publikacji, kiedy sytuacja zaczynała się rozwijać. Moja pasierbica jest bardzo zabawna. Powiedziała też, że nienawidzi, gdy ludzie nie wracają z aktualizacjami i według niej to jak dawanie fałszywych nadziei, co jest super irytujące, bo czytelnicy ciągle myślą, że coś się wydarzyło. Nie chcę zawieść mojej pasierbicy i nie chcę, żebyście wy byli zawiedzeni, więc ta aktualizacja jest dla was. Ucieszy was, że mogłam pozbyć się mojego syna. On ma teraz ważniejsze problemy, o które musi się martwić i jego żona rozwodzi się z nim. Tak, już został powiadomiony, ale najwyraźniej stara się przeciągnąć rozwód tak długo, jak to możliwe. Jesteśmy cały ten czas w kontakcie z Trilą, stałam się czymś w rodzaju przewodnika dla osób, które zostały zdradzone w małżeństwie. Tryle była absolutnie wściekła i skonfrontowała mojego syna. Mój syn próbował wszystko negować i nazwał mnie kłamczuchą. Starał się przekonać ją, że wymyśliłam historię, aby ją od niego odsunąć. Potem, tak jak mój były zrobił to ze mną, mój syn próbował wszystko umniejszać i powiedzieć Tryli, żeby się uspokoiła. Powiedział jej nawet, że była zbyt obsesyjna na punkcie zdrady i że musi nabrać grubej skóry, bo wiele osób zdradza w dzisiejszych czasach. Nie wiem, co mój syn miał w głowie, bo każdy idiota mógłby powiedzieć, że to najgorsza rzecz, jaką można było powiedzieć. Tej nocy wyrzuciła go i powiedziała, żeby poszedł mieszkać do swojego niewiernego ojca.
Mój syn nie chciał, bo mój były nie mieszka w dobrym miejscu i doprowadził się do ruiny, marnując wszystkie swoje pieniądze na swoje liczne partnerki przez lata. Poza tym mój były nie chciał, by mój syn u niego mieszkał, bo wpłynęłoby to na jego randki. Przepraszam, jeśli to za dużo informacji dla was, to po prostu staram się wszystko opowiedzieć. Tak więc mój syn mieszka teraz u przyjaciela, a Tryle zostaje w domu z dziećmi. Powiedziała mi, że mój syn wciąż próbuje ją odzyskać i nawet powiedział jej, że naprawdę spróbuje naprawić relację ze mną. Nie jestem pewna, jak planuje to zrobić, skoro nie dam mu nawet godziny, ale tak właśnie mówi, że zrobi. Tryle też nie zamierza ustąpić, ma dość jego kłamstw, zdrad i całej sytuacji. Muszę przyznać, że jego poglądy na temat zdrady są bardzo niepokojące, a co gorsza, zbagatelizował traumatyczne dzieciństwo Tryli i powiedział jej, żeby to przeszła, a najwyraźniej jego słownictwo zatrzymało się na tym punkcie, nie zna żadnych innych słów poza tym. Cieszę się, że Tryle zachowuje swoją godność i odchodzi. Dobre jest to, że Tryle i ja stałyśmy się sobie bliskie, pozwala mi nawet widywać moje wnuki. Są bardzo małe, ale już nazywają mnie babcią. Dlatego właśnie nazwałam się tutaj staruszką i jestem już pełnoprawną babcią. Tryle i ja będziemy w kontakcie od teraz, często przychodzi do mnie po wsparcie i pomoc, a teraz jestem jak ramię, na którym może się wypłakać. Mój mąż i moi pasierbowie już ją poznali i wszyscy świetnie się dogadujemy. Właściwie zaprzyjaźniła się z moją pasierbicą, która jest trochę młodsza od niej. Nie słyszałam jeszcze nic od mojego syna, ponieważ mam go zablokowanego na wszystkich moich mediach społecznościowych. Zmieniłam numer w przeszłości, więc nigdy nie miał dostępu do mojego nowego numeru telefonu. Nie zna też mojego adresu domowego, więc nie może się tu pojawić. Zostaje mu tylko moje miejsce pracy i moja kawiarnia, ale nie jestem skłonna słuchać go po raz drugi, jeśli znowu zniszczy mój wyjątkowy moment, nie zawaham się pozwać go o nękanie. Aktualizacja 5. Nie planowałam aktualizacji dotyczącej zakończenia rozwodu mojego syna i Tryli, ale kiedy rozwód obejmuje również mnie, staje się to osobiste. Mój syn, będąc małostkowym, mściwym albo po prostu idiotą, który dobrze nauczył się od swojego ojca, chciał ukarać Trilę w rozwodzie, żądając pełnej opieki nad dziećmi. Nie zgadza się, by moje wnuki miały kontakt ze mną, kiedy uważa mnie za osobę mało zdrową emocjonalnie dla jego dzieci, ponieważ nie robię tego, czego chcę. Nie sądzę, żebym była złym przykładem w życiu, ale on wydaje się być bardzo złym przykładem zarówno dla swoich dzieci, jak i dla każdego człowieka, który chciałby prowadzić przyzwoite życie. Chciał to osiągnąć poprzez zeznanie mojego byłego, o którym zaraz wam opowiem, bo jego życie również nie było imponujące w ostatnich latach, a ja muszę wam o tym powiedzieć, jest więcej niż wspomniałam w poprzedniej publikacji. Kiedy mój syn i Tryle mieli rozprawę przed sędzią w sprawie ustalenia opieki, mój były złożył zeznanie o tym, jaka byłam jako żona i matka podczas lat naszego małżeństwa.
Nie, nie było mnie tam, ale wiedziałyśmy, że się pojawi, dlatego adwokat Tryli przyszedł z dokumentami rozwodowymi, które pokazywały, że rozwiodłam się z nim zasadniczo dlatego, że był niewierny. Tym szybko podważyli argument, jakoby Tryle była złą matką, jeśli pozwalałaby, by moje wnuki miały ze mną kontakt. Po tej pierwszej nieudanej próbie, gdzie Tryle również argumentowała o pełną opiekę, mój syn chciał udowodnić, że Tryle nie nadaje się na matkę, ponieważ kilka razy w tych miesiącach musiałam odebrać moje wnuki zamiast niej. Chcieli to przedstawić tak, jakby miała inne zajęcia, jak spotykanie się z mężczyznami zamiast odbierania dzieci. Jednak te spotkania z mężczyznami nie były niczym innym jak przyjacielem mojego syna, który udawał klienta, by Tryle nie mogła ich odebrać i musiała poprosić mnie o przysługę. Były zdjęcia Tryli z tym przyjacielem, które mieli przedstawiać jako parę kłócącą się, ale w rzeczywistości była to ona, uświadamiająca sobie, że nie było żadnego klienta i że to przyjaciel jej byłego. Mój były twierdził, że powinna była zwrócić się do pierwszego z ojców o odebranie dzieci, ale ponieważ rzekomo spotykała się losowo z mężczyznami, nie chciała, by ktokolwiek się dowiedział i dlatego prosiła mnie. To również nie miało większej wagi przed sędzią, ponieważ cały proces rozwodowy, niezwiązany z opieką nad dziećmi, już wykazał, że był niewierny. Ostatecznie sędzia powiedział im, aby znaleźli sposób, by dojść do porozumienia, które będzie najlepsze dla dzieci, ale dodał, że wcale nie podoba mu się to, co robi mój syn. Kiedy nie osiągnęli porozumienia, ponieważ Tryle nie mogła ufać, że mój syn nie zrobi czegoś dziwnego, wrócili do sędziego i po przedstawieniu dowodów, że mój syn rzeczywiście zaniedbywał swoje dzieci, sędzia przyznał pełną opiekę Tryli, z nadzorowanymi wizytami dla mojego syna. Sędziemu też nie brakowało powodów, biorąc pod uwagę wszystko, co mój syn próbował wcześniej podczas poprzednich rozpraw. Sam rozwód nie był aż tak ekscytujący, bo były dowody na zdradę mojego syna, więc sprawy przebiegły bez przeszkód, mimo skarg mojego syna i jego niechęci do płacenia alimentów. I tu nawet ja miałam dość mojego syna i zrobiłam coś trochę małostkowego. Zaprosiłam Trillę i moje wnuki na nasze coroczne wakacje. Mój mąż i moi pasierbowie lubią Trillę i moje wnuki, więc to nie było nic złego. Poza tym skonsultowałam to z nimi najpierw i byli szczęśliwi, że możemy ich zabrać, tak samo jak ja. Wiem, że wygląda to tak, jakbym zrobiła to, by zirytować mojego syna, ale w dużej mierze chciałam spędzić z nimi czas. Tryle jest jak nie była tym, co chciałabym mieć jako dziecko, ale zamiast tego dostałam to, co już znacie. Na szczęście życie wynagrodziło mi to Trillą i moimi pasierbami, którzy rekompensują większość złego, oraz mężem, który wynagradza to, co zrobił mój były. A mówiąc o moim byłym, to był temat rozmowy podczas wakacji. Moi pasierbowie, zwłaszcza moja pasierbica, chcieli wiedzieć trochę więcej o moim byłym. Tak, jest ogromną plotkarą i uwielbia tu być.
Tryle odwiedziła mieszkanie mojego byłego kilka razy na prośbę mojego syna i było gorsze, niż sobie wyobrażałam. Kiedy powiedziała mi, że mój syn nie mógł z nim mieszkać, bo było ciasno i nie było miejsca dla jego dziewczyn, wyobrażałam sobie malutkie mieszkanie. Ale jest gorzej, bo jeśli nie jest zarośnięte szczurami, to tylko dlatego, że szczury nie chcą dzielić przestrzeni z moim byłym i towarzystwem, które przyjmuje. Mój były stał się uzależniony od alkoholu, ale jego dziewczyny nie są dużo lepsze. Tryle przysięga, że jedna z tych, które przedstawił na święta Bożego Narodzenia kilka lat temu, miała zęby zniszczone przez zażywanie metamfetaminy, choć wyglądała normalnie podczas kolacji, tylko miała te cechy tak typowe dla osób uzależnionych od takich rzeczy. Mój były nie wygląda na zaangażowanego w to, ale z pewnością nie czyni go to lepszym. Poza tym jesteśmy teraz szczęśliwą, zrekonstruowaną rodziną, a kiedy wycięliśmy raka z naszego życia, została tylko szczęśliwa część. To dziwne, że mam lepszą relację z moją synową albo z moimi pasierbami niż z własnym synem, ale życie nie musi być takie tradycyjne.